Dzień dobry widzowie, z tej strony Artysta Mat, a ze mną jest...
M S G P L N.
Dziękuję za wspieranie nas i za sukcesów. Szczęśliwego Nowego Roku i dziękuję za tyle wyświetleń i tyle subskrypcji.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
No tak. Dziękuję wam za wsparcie. Jeszcze ja nagrywam sam shorty, a dziękuję na M S G kropka P L, że nagrał jednego shorta i ze mną zrobiliśmy razem kanał. Szacun z wami i dziękuję za wspieranie nas i dziękuję za tyle subskrypcji. E, jedyne co po-, mogę powiedzieć, to ja b-, mam urodziny trzydziestego grudnia. Ja ba-, p-, życzę mi, możecie napisać komentarz o moich urodzinach.
Jakby coś, jakby coś, um, um, Mati, najlepszego.
No. Dziękuję M S G kropka P L i życzę w następnym roku w lepszym życiu i zdrowia i życia i dobrych sukcesów. I nie mam słów, to może z M S G kropka P L ostatnie słowo powiedzieć.
E, o, o, życzę wszystkiego najlepszego w nowym roku i jeżeli chodzi o kanał, to oby tak dalej.
Tak, dziękuję za wyświetlenia i na wspieranie. To co? Widzimy się w następnym roku i nowych filmów.
To w przyszłym roku.
Tak, to jeszcze co mogę powiedzieć.
Cześć.
Niedługo nowe filmy i nowe osoby na kanał. Będzie nie dwa osoby, tylko kilka osób. Ja polecam, aby obejrzeć tą, e, poczekać, będzie nowa, nowe, nowi członkowie i to tyle. I dziękuję i to tyle. I subskrybujcie MAT Team.
Pa.
I do widzenia widzowie i widzimy się w... I dziękuję za wspieranie. To...
I widzimy się za rok.
To nie, no nie za rok, ale jeden to w styczniu. To co? No dziękuję i pa.
Pa.
Widzimy się za rok.